Spośród swoich uczniów wyznaczył Pan jeszcze innych 72 i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto was posyłam jak owce między wilki. Nie noście ze sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy do jakiegoś domu wejdziecie, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co mają, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą, uzdrawiajcie chorych, którzy tam są i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boga. O szczęściu. Szczęścia naturalnie nie ma w tym poddającym się destylacji, łatwym do opakowania, dającym się zaopatrzyć w etykietkę sensie, jak to sobie wyobraża większość ludzi. Jakby wystarczyło wejść do apteki, gdzie za 3,60 wydają pewien lek, po którym nic już nie boli. Jakby dla jakiejś kobiety żył gdzieś jakiś mężczyzna lub jakaś kobieta dla jakiegoś mężczyzny i gdy kiedyś spotkają się, już nigdy nie będzie w ich życiu nieporozumień, samolubstwa, gniewu, jedynie wieczne, pogodne, nieustanne zadowolenie, dobry nastrój i zdrowie. Jakby szczęście w ogóle było czymś innym niż tęsknotą za nieosiągalnym. Większość ludzi spędza życie na metodycznym, żmudnym, pilnym, niezmordowanym przygotowywaniu się do szczęścia. Ci ludzie zaplanowują sobie, że będą szczęśliwi. W tym celu podróżują i trudzą się, z pracowitością mrówki i drapieżną chciwością tygrysa kolekcjonują rekwizyty szczęścia. A gdy okazuje się, że życie minęło, dowiadują się, że nie wystarczy gromadzić wszelkie rekwizyty szczęścia, bo czyniąc to, trzeba też być szczęśliwym. A o tym właśnie zapomnieli. Tak Sándor Márai w Księdze Ziół. Za tydzień mija 36. rocznica jego śmierci. Słuchamy tej Ewangelii co roku 14 lutego, bo ona jest przypisana do święta Cyryla i Metodego, tych dwóch singli, którzy stali się apostołami.
Słuchamy co roku 14 lutego tej Ewangelii, która niesie w sobie przepiękną obietnicę, zamkniętą w tym obrazie Pana posyłającego swoich uczniów po dwóch. Pan nie chce posyłać swoich uczniów pojedynczo. A tu są przecież, zdaje się, sami Jego uczniowie. Bóg nie pomyślał człowieka jako istoty samotnej. Ale potrzebujemy też usłyszeć w tej Ewangelii razem z tą obietnicą, że Pan ich nie wysyła na spacer we dwoje. Że pójście we dwoje w tę drogę, w którą On ich posyła, jest środkiem do celu, a nie celem samym w sobie. Posłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Nikt z nas nie jest zaproszony do tego, aby przeżywać życie w pojedynkę. Nawet mnisi, jak Cyryl i Metody. Niekoniecznie to się musi wydarzać w relacji romantycznej, ale nikt z nas nie jest zaproszony do tego, żeby przeżywać życie w pojedynkę. Pytanie istotne brzmi jednak, dokąd to życie ma mnie zaprowadzić? Dokąd chcę dotrzeć z tym kimś, z kim pragnę dzielić drogę? Raz piękną, a raz trudną, raz prostą i przyjemną, raz wyboistą. Bo to naturalne, Bóg mnie tak stworzył, że chce, żeby ktoś koło mnie szedł po tej drodze, że nie chce iść sam. I widzę, że takie jest pragnienie Jezusa w Ewangelii, skoro wysyła swoich uczniów po dwóch, po dwoje. Ale dokąd chcę dotrzeć z tym kimś? Bo przecież nie jestem na tyle szalony, aby uważać, że moja obecność może być celem. I nie chciałbym na swojej drodze, czy to w relacji romantycznej, czy w przyjaźni, czy w jakiejkolwiek innej relacji spotkać kogoś, kto będzie uważał, że on i tylko on jest moim celem zdolnym zaspokoić wszystkie moje pragnienia i tęsknoty. Dokąd chcę pójść z tym kimś, kogo, jak ufam, Bóg postawi na mojej drodze? Gdzie chcę zaprowadzić tego kogoś, za kim tak bardzo być może tęsknię, kogo mi tak bardzo być może potrzeba? Pan zabrania uczniom wysyłanym po dwóch w drogę brać ze sobą torby, sandałów, pieniędzy. Gdybyśmy otworzyli ten tekst u innych ewangelistów, to jeszcze by im zabraniał brać szaty na zmianę, kija do podpierania się albo do oganiania przed psami.
Mają iść bezbronni. Mówi im to zresztą otwartym tekstem. Posyłam was jak owce między wilki. Mają iść potrzebujący. Mają iść i żebrać o to, żeby ich ktoś wpuścił pod dach. Mają z wdzięcznością przyjąć to, czym ktoś ich zechce nakarmić. Mają pójść i odkryć, że potrzebują tych, do których idą, tych, z którymi idą się spotkać. Że nie jest ich zadaniem jedynie coś podarować, coś dać, czymś zachwycić, czymś oszołomić, oczarować. Choć Pan składa w ich ręce wiele. Moc wypędzania złych duchów i uzdrawiania. Ale w tej drodze na spotkanie z drugim, w tej drodze ku drugiemu, mają też odkryć samych siebie jako potrzebujących. Ze spotkania tych dwóch tęsknot, tych dwóch potrzeb, tych dwóch niedoskonałości, Pan najwidoczniej ufa, że urodzi się pragnienie podążania ku wspólnemu celowi. W pierwszym czytaniu Paweł i Barnaba bardzo otwarcie mówią do synów ludu wybranego, który nie chce ich słuchać. Uznajecie sami siebie za niegodnych życia wiecznego. Bo w misji Pawła i Barnaby nie chodzi o to, żeby kogoś do czegoś przekonać, do jakichś racji, do jakichś wartości, do jakichś zasad, do jakichś norm, do jakichś poglądów. Oni nie idą zrobić z ludów basenu Morza Śródziemnego przykładnych katolików. Ale razem z tymi ludźmi, których spotkają, chcą iść do życia wiecznego. I nawet w momencie odrzucenia, nawet w momencie porażki Paweł i Barnaba nie zapominają, że w tym wszystkim chodzi o życie wieczne, nie o ich satysfakcję jako apostołów, nie o sukces ewangelizacyjny. Właśnie nie o przekonanie kogokolwiek do czegokolwiek. Chodzi o to, żeby znaleźć ludzi, z którymi będą mogli iść razem do życia wiecznego. Czy życie wieczne? Życie takie, jakie jest od zawsze w Bogu, w tej wspólnocie, którą jest Bóg. Życie nieustannie oddające się drugiemu i przyjmowane. To jest to życie, do którego ja chcę dotrzeć z człowiekiem, którego Bóg postawi koło mnie?
Gdzie chcę zaprowadzić tego kogoś? Gdzie chcę dać siebie poprowadzić temu komuś? Bo przecież nie jestem na tyle szalony, aby chcieć go poprowadzić do samego siebie. I nie jestem na tyle szalony, aby tego drugiego obarczyć oczekiwaniem, że zaspokoi i spełni i ukoi wszystkie pragnienia i tęsknoty, które ja w sobie noszę. To byłoby doprawdy nieludzkie. W swojej bodajże najpiękniejszej powieści Sándor Márai w krwi świętego Januarego w usta głównej bohaterki wkłada taką opowieść. Wyszliśmy w wieczorny mrok. Wziął mnie pod rękę. Szliśmy powoli między domami. Byłam taka szczęśliwa, jak nigdy przedtem. Z każdego kamienia, z każdego okna promieniowało to dziwne napięcie. Szliśmy w ciemnościach po kocich łbach, wyziębłymi, stromymi ulicami. Mówił cicho, pogodnie, wyraźnie wyzwolony. W takiej ciemnej uliczce w Asyżu powiedział, że święty Franciszek był człowiekiem nadzwyczaj zmysłowym. Był człowiekiem zmysłowym jak święta Katarzyna ta ze Sieny, jak wielcy święci. Zmysłowość, jaka przenikała na wskroś ciała i duszę świętego Franciszka i świętej Klary, jest łaską, jest siłą. Zmysłowość, która nie opuszczając ciała przebija się ku światu i przenosi góry. Mówił o tym, że trzeba bardzo wiele cierpieć, długo błądzić, zanim się pojmie, jak usunąć zmysłowość ze swojego ciała i przetworzyć ją na siłę, która przebije się ku światu. Staliśmy przed kościołem świętej Klary. Świecił księżyc. Powiedział, że to była najdziksza miłość na zachodzie, Franciszek i Klara. Jedno nic nie pozostawiło drugiemu. Pozbyli się społecznej roli, pozycji, majątku, ubrania, w końcu ciała, ale i tego było im mało. Wyzbyli się wszystkiego. Staliśmy na placu przed kościołem świętej Klary. Nocne ptaki niespokojnie krążyły dokoła świątyni, a ich pióra błyszczały w blasku księżyca. Mówił, że święta Klara też była bardzo silna.
Czasami spotykała się z Franciszkiem przy świadkach oficjalnie. Żyła tutaj, pośród kamieni. Była nadzwyczaj silną kobietą, powiedział z uznaniem. Ta kobieta zrozumiała, że tę miłość da się urzeczywistnić tylko wtedy, gdy ona, Chiara di Favarone d'Offreduccio, przemieni się i zostanie świętą Klarą. Wszystko inne było beznadziejne. Po raz pierwszy zdała sobie z tego sprawę, kiedy spotkała się z młodym Bernardon w Asyżu. Lecz później zrozumiała, że spotkała się ze świętym Franciszkiem i miała dość siły, by przeżyć to spotkanie, i miała dość siły, by przeżyć świętego Franciszka, i dość siły, by przyjąć biedę. To zresztą było najłatwiejsze, ponieważ miała cudownego mistrza. Powiedział, że święty Franciszek nigdy nie był tak biedny jak jakiś dzisiejszy proletariusz. Jego bieda była nieskończenie wytworna. On, który umiał być, i to często niecierpliwym, niesprawiedliwym, roszczącym pretensje, nieprzyjemnym mistrzem i niecierpliwym towarzyszem podróży, niezmiennie bezlitosnym, równie niezmiennie był uprzejmy dla świętej Klary. Ofiarował jej biedę tak, jak wielki i szczodry kawaler ofiarowuje jakiś cenny prezent. Co chcę ofiarować temu komuś, kogo pragnę, aby Bóg postawił na mojej drodze? Bo przecież nie tylko siebie. Co chcę przyjąć, czym chcę zostać obdarowany? Bo przecież nie tylko człowiekiem, ze wszystkimi jego ułomnościami i kruchościami tak podobnymi do moich. Dokąd chcę razem z tym kimś pójść? I czy to jest miejsce, do którego Pan sam przyjść zamierza?